Witam serdecznie. dwudziestego maja do dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to czas zodiakalnych bliźniąt. Wspaniały okres tej radosnej wiosny i także Jowisza, który wstąpił do znaku ryb, tam do swojego brata Neptuna, o którym już wspominałem, ale najważniejsze to jest, że to okres bardzo związany z duchowością i z wejściem tego wszystkiego, o czym za chwilę będę mówił. Tak wygląda właśnie nasz kosmogram. Tutaj mamy Słońce, a tu Księżyc. Słońce oczywiście wkroczyło do znaku Bliźniąt, a Księżyc jest w Pannie. To daje dosyć dużo do powiedzenia. Słońce otwiera przede wszystkim ten znak, który jest znakiem informacji i też wiadomości. Także wszystkiego tego, co nazywamy mediami. Czy to telewizja, czy też radio, czy chociażby gazety, czy książki również. I tego działania, które jest najważniejsze. Sam Merkury to układ nerwowy naszego organizmu, który potrafi nam nieźle narozrabiać i on znajduje się właśnie również tutaj w znaku Bliźniąt, ale także jest tutaj Wenus, no i nasze Słońce, co daje pewien system. Bliskość Wenus z Merkurym daje tą charyzmę właśnie w tym kierunku, o którym już wspomniałem, tym medialnym, który jest najbardziej istotny właśnie w tym naszym dziwnym okresie, w którym znajdujemy się i określamy czasami wrażeniami, które są nie do wiary, ale także w tym okresie może stać się jedna z największych przemian całej historii naszej, tej rzeczywistości, którą nam zgotowano. Zgotowano nam jakieś działania, które są niezbyt elokwentne, czy też dobre dla tej historii. Ale ta historia będzie powtarzać się przez jakiś czas, o której tam z czasem opowiem, bo Jowisz ma bardzo dużo do powiedzenia, ponieważ jest władcą Strzelca, a wkroczył do Ryb, a także wyjdzie, wejdzie, o tym później. W tej chwili mamy te bliźnięta, które tutaj trzeba odróżnić kobietę spod tego znaku od mężczyzny, o których też dosyć często tutaj opowiadałem na blogu as borowiecki kropka net i dlatego też odwołuję się do tego, aby się nie powtarzać, bo bliźnięta lubią dużo gadać. To prawda, że mm, dosyć sporo mówią, ale najważniejszą rzeczą jest to, że korespondują z nami gestem, słowem, czyli język ciała, mowa, ale także potrafią nas oczarować swoim intelektem i nie tylko. To nie jest najważniejszą cechą bliźniąt. Najważniejszą cechą bliźniąt jest niesienie wiadomości, które są nie zawsze miłe czy też dobre, czasami są groźne i bardzo groźne. I to trzeba w pewnym sensie pojąć. To też właśnie tutaj jest nasz Jowisz, tu jest nasz Neptun, a tutaj właśnie ta rozgrywka, która w gruncie rzeczy daje nam sporo do myślenia, ale także wyższa oktawa, jaką jest Uran, bo dla naszego Merkurego, który jest władcą, a z kolei wiemy o tym, że Uran znajduje się tutaj w Byku i on włada zupełnie inną dziedziną, tą, którą nazwijmy to, że jest tym, czego się nie spodziewamy, a też daje nam pewną formę intuicji, albo nazwijmy to jakiegoś takiego szału, szału, który nas doprowadza do pewnej historii. A ponieważ niedawno, bo Słońce przechodziło przez Urana, który znajdował się w Byku, ale to jeszcze nie jest istotne, bo Słońce niesie pewną masę wiadomości i w tej chwili od Byka do Bliźniąt będzie tworzyć półsekstyl, a potem, kiedy przejdzie do Raka, sekstyl, w którym się znajduje właśnie Mars. I Mars napędza nam tą całą historię, która dla nas jest tak szalenie ważna, ale najważniejsze rzeczy są zawsze przed nami, które nas najbardziej pobudzają, czy też My nimi się delektujemy, jakbyśmy mogli to nazwać, bo czasami też Pluton, który znajduje się w Koziorożcu, daje nam to popalić i to w sposób niemiłosierny. Przyzwyczaja nas do pewnych cech. Te cechy, które są, ale pamiętajmy o tym, że Pluton nigdy nie szkodzi. Mimo że nas rzuca na kolana, robi z nas o, ofiary, ale zawsze daje nam tą prężność, która jest e, taką witalną prę, prężnością, bo przecież jest władcą Skorpiona, a wiemy, czym się Skorpion zajmuje, a to jest chyba najważniejsza rzecz, jaka nas y, i możemy ją utracić, ponieważ niektórzy chcą pojmać nas właśnie w ryzy. Saturn, który jest w wodniku, który jest w tej strefie przyjaźni, gdzie Uran właśnie walczy, Saturn restrykcje i to działanie antywolnościowe to między innymi także jego sprawa i on tutaj daje ten dyktat, ale to się skończy ze względu na to, że lada moment ruszy historia, która da lokomotywę całemu światu do myślenia, a przede wszystkim tym, którzy uważają, że są w tej chwili włodarzami, spadną do roli raczej pajacy historii, a nawet bym powiedział, że do ofiar tego rozpoznania, które nazywamy wolnością, bo wolność jest nadrzędną sprawą i tą wolność będziemy dalej prowadzić, ponieważ my tutaj jako spadkobiercy całej historii ludzkości musimy ją rozwiązać i to nie w byle jaki sposób, ale ten, który nas najbardziej interesuje, ze względu na to, że Księżyc jest w kwadraturze do Wenus, a to tworzy dosyć interesującą sytuację, ponieważ Wenus jest twórcza. Twórcza w specyficzny sposób, bo ona potrafi także dopomóc i wzruszyć serca naszych twórców, ale przede wszystkim tych, którzy będą dopiero stworzeni i ruszą oni do pewnej historii, która jest zapisana w kwadraturze pomiędzy Jowiszem naszym wspaniałym Jowiszem a Słońcem. Ta kwadratura jest tą kwadraturą mądrości, która daje nam rozwój myśli, która powoduje to, że jesteśmy wreszcie i nareszcie dojrzali, bo do tej pory troszeczkę y, ulegaliśmy właśnie władzy tej, która jest tą władzą, czyli piątą kolumną, a właściwie pierwszą do wiedzy. I wiedza nas po prostu załamuje, tych wszystkich, którzy wierzą, a nie wiedzą, albo mówią, że to ty, a sami są w sobie no troszeczkę zadufani i mówią niezgodnie z prawdą, z rzeczywistością, czy z wiedzą, którą pochłonęli kiedyś. Przy wylewaniu kałamarza widocznie zalali zeszyt swoich wypracowań nie tylko z świadomości, ale także z historii, której nie chcą doświadczać, a chcą być pierwsi przed wszystkimi, a są ostatnimi. Tak rzecze eh, któryś z najważniejszych. Ale pozostawmy to wszystko jeszcze jednej rzeczy, że Uran z Księżycem jest w trygonie. Niech Państwo uwierzą na słowo, że tak jest. To tutaj ten trygon daje tą wolność i to jest ta medialna wolność, która do nas przyjdzie w momencie, kiedy będziemy najbardziej zaskoczeni, bo tam rozpocznie się dopiero fechtunek słów i wiary w to, że jesteśmy my mocni. Mam nadzieję, że ta rola, która przypadła nam jako krajowi wybranemu przez historię i przez czakry, chociażby te wawelskie, które są tak ważne dla nas, a my się w tym nie orientujemy, bo to jest energia nie tylko kosmosu, ale także naszych serc, które nas doprowadziły do tego, że Uran stworzył dla nas tą przestrzeń wolności właściwie w każdym kawałku tej kuli ziemskiej, gdzie to, co już wiemy i powtarzam bez końca, Kościuszko, Puławski, ale także inni gdzieś tam w Andach, jednej z największych kobiet No co tu ukrywać, ale sztuki nie tylko teatralnej, ale tej nowej muzy filmowej syn budował wspaniałe rzeczy i ta kolej, która tam jest i przecina te Andy. I nie tylko to, bo gdybyśmy spojrzeli na środek świata, czyli ten rak, tam jeden z świętych jest właśnie tych rzymskokatolickich, a właściwie tych nas, chrześcijan, jest właśnie rodem naszym powiązany, bo był tam misjonarzem wspaniałym i tak możemy dotykać właściwie i nawet bieguna, gdzie Arcistowski stworzył ten punkt, który do tej pory jest i jesteśmy we władaniu nawet tego lodu wspaniałego, bo tak nasze życie jest zbudowane i właśnie to są te bliźnięta, które o tym no, muszą opowiadać, bo ten kosmogram jest tak mocny i tak ładny. No cóż, Merkury jest w bliźniętach, on lubi gadać i opowiadać i same bliźnięta też lubią to głosić, o czym już wspominałem. I Mars jest wspaniałym raku, no nie za bardzo tam się dobrze czuje, ale cóż, kiedy jest wytrwały w swojej sile, w swoim rozwoju. Naprzeciw jest Pluton, który mu do, dodaje ogromnej chwały, bo jest pod tym kątem, czyli prawie w opozycji i to wszystko daje myśl, myśl, tą silną, która jest tak ważna w tym właśnie okresie, czyli w tym miesiącu, bo sygnały do nas dochodzą, te najważniejsze, te sygnały, które są dookoła nas, tak ważne. Bo najważniejsze jest to, żebyśmy byli uczciwi wobec siebie i własnego sumienia, co daje nam właśnie ta planeta, ta planeta, która jest nerwem naszego życia i ona reprezentuje to, to hadesowe wejście, że bez niej giniemy, jesteśmy niepotrzebni, a tutaj nagle okazuje się, że jesteśmy i niesiemy tą pieśń na ustach, która jest najważniejsza, wolności i niezależności, bo jesteśmy w naszej historii wolni i każdy bliźniak ma to na ustach i musi to głosić niezgodnie z tym, co opowiadają, tylko z tą prawdą. Naucz się, drogi przyjacielu, wszystkich znaków, bo jesteś jednym z dwunastu. Teraz twoja rola i twój Moment, w którym musisz być wielki. Chociaż wiem, że dopóki nie przyjdą twoje te urodziny, nie będziesz się czuł silny. Ale już kiedy słońce toczy się na twoje miejsce, to wtedy będziesz godny chwały. I bądź takim. Nie myl się, nie bądź okrutny dla swoich dzieci, nie bądź okrutny dla swoich wnuków i tych, którzy dopiero przyjdą w historii naszej, bo budujesz, bo jesteś teraz trzeci w tej całej historii, bo jesteś trzeci w informacji naszego życia, bo każda komórka musi dostać ten impuls do życia. I to jest twoja rola, drogi bliźniaku, bo składamy się z dwunastu znaków, ale życie i myśl i to, co nazywamy synapsami, to ty rządzisz, bo jesteś władny temu, żeby zrozumieć jedną rzecz, że słowem można zabić, ale słowem można uzdrowić człowieka i powiedzieć mu największe słowo otuchy, bo po to bije nasze serce, które Marsem jest popychane i te uderzenia werbla, które jest w naszej klatce, słychać je dokładnie i oddech, który też należy do ciebie i do tego wytchnienia i wyznania, że jestem i że jest ktoś ze mną, ktoś najważniejszy, twórca tego wszystkiego, światło nasze, które nas prowadzi i to jest ta rola każdego bliźniaka, który teraz tego słucha. Bierzcie się do roboty. Chociaż czasami macie zbyt wiele grzeszków, ale te grzechy wam wybaczamy, jeżeli one są słuszne. Jeżeli nie, przygryź język, niech nie plecie głupot, nie bądź tym prometejskim. Zostań epimedejskim, jąkającym się wolno i mów strategicznie, bo teraz jest najważniejszy moment na szachownicy życia, bo przecież waga jest królową, a ty w tym momencie giermkiem, który wyznacza jej kierunek i mówi. A przecież strzelec jest królem, ale sam strzelec jest tylko pajacem.
I ty zagraj razem ze swoim przeciwnikiem, który jest w zodiaku po drugiej stronie, i z Uranem, który jest najstarszy, bo jest to twój dziadek. Trzymaj się, do zobaczenia i zapraszam wszystkich na dalsze opowieści, a większość znajdziecie w asborowiecki kropka net, tam historie niesamowite o bliźniętach. I proszę o te łapki i proszę o subskrypcję, naprawdę proszę. I słuchajcie, najważniejsza rzecz, lada moment, ale też na rzeczywistość rozpocznie się offsetka i wtedy dopiero czekam na ten moment z pragnieniem wolności, które niesie słowo na Jowisza. I tego, żebyście mogli mówić swobodnie, fechtować swoim ozorkiem jak szpadą D'Artagnan, czy jeszcze inni francuscy muszkieterowie. Ale my mamy swoją wspaniałą szablę polską, naszą narodową, i nią walczymy doskonale. Nie ma piękniejszej historii jak ona. Fechtować ozorkiem można, ale nosić szablę i wyciągnąć, poczekać. Może nie potrzeba, ale w mgnieniu głów chwili trzeba to skończyć z tym, co było, a otworzyć nowe. Do zobaczenia.